Panie burmistrzu, jest na ukończeniu sygnalizacja świetlna, zmiana sygnalizacji świetlnej na terenie miasta.
Do połowy grudnia mają zakończyć się prace związane z instalacją nowej sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu ulic Domańskiego i Warszawskiej. Będzie to nowoczesna sygnalizacja połączona z zegarami, które będą pokazywały kierowcom, kiedy zmieni się światło. Wpłynie to na płynność ruchu. Mam nadzieję, że trochę pozwoli nam rozładować korki, które czasami tworzą się w tym miejscu. Główne prace montażowe, więc, które będą związane z wyłączeniem sygnalizacji świetlnej, rozpoczną się w najbliższy weekend od 18 listopada. Myślę, że potrwają kilka dni, tak żeby zresztą będziemy robili wszystko, żeby jak najszybciej zakończyć tę pracę, tak żeby kierowcy mieli komfort przejazdu przez to skrzyżowanie.
Panie burmistrzu, nieuchronnie zbliża się zima. Jak wygląda przygotowanie miasta do tego okresu?
Jesteśmy przygotowani. Nie ukrywam, że wszyscy trzymamy kciuki, żeby nie powtórzyła się zima z zeszłego roku, ponieważ w zeszłym roku miasto było zasypane, musieliśmy wywozić śnieg, a wywóz śniegu z centrum miasta jest bardzo procesem kosztownym, więc trzymamy kciuki za to, żeby się nie powtórzyły tak wielkie opady na terenie miasta, ale jesteśmy przygotowani. Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej ma zapasy soli, piasku, jest przygotowane do tego, żeby kiedy zajdzie taka potrzeba, wyjść na ulicę i zacząć sypać śnieg piaskiem i solą.
Panie burmistrzu, wracając jeszcze do MPGK. Były prezes podał się już do dymisji, jak słyszeliśmy. Kiedy będzie wiadomo o wyborze nowego prezesa? Czy to będzie przetarg? Jak to będzie wyglądało?
Tak, to prawda. Prezes Lubieński, dotychczasowy prezes MPGK, zrezygnował z przyczyn zdrowotnych z pełnionej funkcji. W tej chwili Rada Nadzorcza rozpoczęła rozmowy z potencjalnymi kandydatami. Myślę, że w połowie przyszłego tygodnia będzie już wiadomo, kto zostanie nowym prezesem tej spółki, ważnej spółki dla miasta, ponieważ MPGK zajmuje się utrzymaniem letnim i zimowym naszych dróg, zajmuje się odbiorem i wywożeniem śmieci oraz gospodarką na wysypisku, więc jest to ważna spółka dla miasta. Dlatego też trzeba jak najszybciej podjąć decyzję i Rada Nadzorcza musi znaleźć prezesa, który przejmie obowiązki po poprzednim prezesie.
Czyli jest rozważana więcej niż jedna kandydatura?
Ale rzeczywiście zawsze Rada Nadzorcza musi wziąć kilka kandydatur pod uwagę i wybrać najlepszą. Ale to jest w kompetencjach Rady Nadzorczej.
Panie burmistrzu, też dzięki też między innymi sprzyjającej pogodzie ku końcowi zbliżają się inwestycje drogowe w mieście.
W tym roku lato i Spokojna, słoneczna pogoda jesienna sprzyjała zakończeniu terminowemu inwestycji, które były planowane na ten rok. I tak największa inwestycja drogowa w historii Zgorzelca, czyli ulica Lubańska, Zamiejsko-Lubańska, powoli dobiega końca. Jeszcze zostało do wykonania naszemu wykonawcy rondo i zostanie już przywrócony w grudniu ruch na ulicy Lubańskiej, Zamiejsko-Lubańskiej. Kończy się proces inwestycyjny związany z pełnym remontem mostu na ulicy Francuskiej. W tej chwili trwają prace i one będą niestety kontynuowane w przyszłym roku na ulicy Daszyńskiego, związane z rewitalizacją tej części miasta. Z naszych pieniędzy, które przekazaliśmy starostwu, wiem, że również trwa inwestycja na ulicy Reymonta. I tutaj jesteśmy w kontakcie ze starostwem, ponieważ moje służby czasami zwracają uwagę na jakość wykonywanych prac i tutaj pilnujemy, czy wszystko idzie tak, jakbyśmy tego sobie życzyli.
Panie burmistrzu, teraz jeszcze temat rzeka, czyli nowa hala sportowo-rekreacyjna. Czy coś w tym temacie wiadomo więcej?
Sprawą budowy hali żyją kibice i mieszkańcy Zgorzelca już od kilku lat. Jest to największe wyzwanie w dziejach samorządu Zgorzelca, ponieważ koszt budowy jest oszacowany na, i tyle pieniędzy mamy, na 45 milionów złotych. Do tej pory wszystkie nasze próby nie powiodły się, ponieważ były dwa przetargi. One oba znacznie przekraczały możliwości naszego samorządu. Najniższa oferta była ponad 20 milionów droższa niż to, co mamy w budżecie, więc sytuacja jest bardzo trudna. W tej chwili przygotowujemy się do rozmów z ministerstwem w celu zdobycia odpowiednich zgód na to, żebyśmy mogli jednak taką halę w Zgorzelcu wybudować, ale halę, na którą nas stać, nie halę, która będzie przewyższała środki, które mamy w budżecie.
Panie burmistrzu, w centrum pojawiła się rzeźba. To jest początkowy etap pewnego działania zagospodarowania centrum.
Znaczy, pojawiła się rzeźba nawiązująca do filozofii Jakuba Böhme i do osoby Jakuba Böhme, ponieważ pojawiła się książka, która symbolizuje pracę i pracę Jakuba Böhme, filozofa, który mieszkał w Zgorzelcu, który jest bardzo znany. I ta rzeźba nawiązuje właśnie do jego filozofii, ale buty symbolizują z kolei to, że Jakub Böhme był szewcem. I tak jest to taki pierwszy etap przybliżania nie tylko mieszkańcom Zgorzelca, ale i turystom osoby wielkiego filozofa, który w Zgorzelcu żył, który tutaj tworzył i z którego przede wszystkim też czerpali nasi wielcy poeci, pisarze, bo między innymi Z tej filozofii Jakuba Böhme Mickiewicz, więc jest to ważna postać, którą warto wypromować i dzięki której też warto promować Zgorzelec.
Panie burmistrzu, wracając jeszcze do tego, co się dzieje w mieście, ostatnio pojawiły się nowe ławki w parkach.
Faktycznie od 2007 roku systematycznie kupujemy nowe ławki, śmietniki, tak aby Zgorzelec, mieszkańcy Zgorzelca mieli gdzie odpoczywać, mieli co robić z odpadkami, które mają przy sobie w trakcie spacerów po mieście. W 2007 roku w styczniu, kiedyś robiłem taką statystykę, było 100 kubłów na śmieci, takich małych, parkowych tak zwanych kubełków. W tym roku jest ich ponad 600, więc to pokazuje skalę. Mimo takich drobnych kroków, bo to są kosztowne rzeczy wbrew pozorom, staramy się ich coraz więcej kupować tak, żeby były dostępne, żeby były w zasięgu ręki, wzroku, żeby było po prostu w Zgorzelcu czyściej, ładniej i bardziej komfortowo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.